Jesteśmy dumnym narodem, osiągnęliśmy przez te ostatnie dziesięciolecia naprawdę coś absolutnie niebywałego. Nigdy nie byliśmy w takiej sytuacji historycznej. Dzisiaj jesteśmy liderem Europy. Dzisiaj nie da się bez nas podejmować decyzji. Dzisiaj możemy z tego skorzystać i korzystamy z tego. Ważne, żebyśmy nie dali sobie zabrać tej szansy, bo to jest jedyna wyjątkowa szansa, żebyśmy wreszcie mogli realizować swoje aspiracje i swoje marzenia. Żeby prezydent mógł realizować wasze aspiracje i wasze marzenia. Żebyśmy przestali oglądać się do tyłu. Historia i tradycja jest bardzo ważna, bo ona nas buduje, ale żebyśmy przez cały czas patrzyli w przyszłość, żebyśmy budowali przyszłość, żebyśmy byli razem wtedy, kiedy możemy być razem. I stąd nasze hasło Cała Polska, ale żebyśmy szli do przodu, bez kompleksów, realizować nasze marzenia, nasze wspólne aspiracje. Cała Polska naprzód, drodzy Państwo!